Welcome to the battle. Five, four, three, two, one, go!
Witamy w kolejnym filmie. Tym razem wspomnienia z wyjazdu do Rzymu.
The Arizona border, you can turn the other way, boy, but you never get far. You'll be living a
Rzym, stolica Włoch, to kosmopolityczne miasto mogące pochwalić się niemal trzytysiącletnią historią sztuki, architektury i kultury światowej klasy. Starożytne ruiny.
evening star. Shine a little heaven on a stranger with no dream.
Koloseum jest największym amfiteatrem zbudowanym w starożytnym Rzymie, największą zamkniętą budowlą starożytnego Rzymu i do dziś największym amfiteatrem, jaki kiedykolwiek zbudowano na świecie. Koloseum było miejscem, w którym odbywały się zazwyczaj niezwykle okrutne i brutalne wydarzenia, organizowane przez członków rodziny cesarskiej ku rozrywce i uciesze wolnych mieszkańców Rzymu i Cesarstwa Rzymskiego. Dziś ruiny budowli stanowią jedną z wizytówek miasta i jednocześnie świadectwo wysokiego poziomu rzymskiej architektury w starożytności.
Have you ever known a sunset when the sky's on fire? How you end another day, boy? You'll be searching too far. Like the desert I rode on. Any memory is lost in the restless wind. I just lie beneath the evening star. Evening star. Shine a little heaven on a stranger with no dream. Where you are, you can see the loneliness I mean. And if I got a flight, I can
Palatyn, jedno z siedmiu wzgórz Rzymu, według tradycji uważane za miejsce najstarszej osady rzymskiej zwanej Roma Quadrata. W tamtejszej grocie zwanej Lupercal wilczyca miała karmić mitycznego Romulusa i Remusa.
Forum Romanum, rzymski rynek w Rzymie jest najstarszym forum rzymskim i stanowiło centrum życia politycznego, gospodarczego, kulturalnego i religijnego. Miasto leży w obniżeniu między trzema wzgórzami miejskimi Kapitolem, Palatynem i Eskwilinem. Znajdowało się tam wiele budynków publicznych i pomników.
But on your own, you'll never know, you'll never know. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, the water. Believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. If you believe. They say that all you need is faith, but it's almost like you lost your way. Took a few wrong turns, took a few breaks, falling behind now, looking for grace. 'Cause you need someone to lift you up, yeah, make right all the things you've done. 'Cause on your own, you'll never know, you'll never know. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, the water. Believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water.
Watykan, Państwo Watykańskie, miasto-państwo w Europie Południowej, na Półwyspie Apenińskim, enklawa na terytorium Włoch, w Rzymie. Najmniejsze uznawane państwo świata pod względem powierzchni i najmniejsze niepodległe państwo pod względem liczby ludności. Watykan to siedziba najwyższych władz Kościoła katolickiego, gdzie rezyduje papież. Obywatele Watykanu to głównie dostojnicy kościelni, księża, zakonnice oraz gwardia szwajcarska z rodzinami.
Every whisper of every waking hour, I'm choosing my confession, trying to keep an eye on you, like a heart lost and blinded fool.
Kaplica Sykstyńska papieska, kaplica w Pałacu Watykańskim. Budowana w latach czternaście siedemdziesiąt pięć do czternaście osiemdziesiąt trzy z fundacji papieża Sykstusa czwartego, stąd jej nazwa. Kaplica Sykstyńska od początku była przeznaczona na ważniejsze uroczystości kościelne. Dawniej często odprawiano w niej msze święte. Odbywa się tutaj konklawe, czyli wybór nowego papieża. Muzea Watykańskie, muzea publiczne Państwa Watykańskiego, powstałe ze zbiorów dzieł sztuki zgromadzonych przez poszczególnych papieży. Początki kolekcji związane są z kolekcją dzieł zgromadzonych przez Sykstusa czwartego i Juliusza drugiego. Powiększone podczas pontyfikatów kolejnych papieży. Udostępnione publiczności już w tysiąc siedemset osiemdziesiątym siódmym roku w celu pogłębienia znajomości sztuki i kultury. Są jednym z najczęściej odwiedzanych muzeów świata.
Dziękuję bardzo za obejrzenie filmu i zapraszam na kolejny. Podobało się łapka w górę i zapraszam do subskrypcji kanału. Pozdrawiamy Justyna i Jacek.